No siema, ostatnio was się spytałem, czemu twoi znajomi nie grają w Apexa, no i napisaliście mi tutaj sporo odpowiedzi, więc przydałoby się je przejrzeć. Dobra, zaczynajmy bez zbędnego przedłużania. A, i tylko przypomnę, że mam nowy kanał na YouTubie, dlatego polecam go subskrybować, bo na pewno się nie zawiedziecie. A wiecie, Apex w Polsce dętka totalna ostatnio. Mephisto Gnat, bo cytuję, jak do ciebie strzelają, to nie możesz się znowu zabudować jak Fortnite. Chciałem dać na koniec ten komentarz, ale <laughs> on jest po prostu epicki. Jakub, są trzy typy. Znudziło im się i nie chce im się dalej zbierać na legendy. Coś tam pograli, ale po zerowym sezonie już im się nie chciało. Uważają, że to podróba co? Drewu... A, drewutni. Fortnite i tylko w nią grają. Może kolegów zmieni, nie wiem, z tym trzecim, ale generalnie powiedzmy, że w tym zerowym sezonie było najwięcej graczy, no bo było najwięcej opłacanych streamerów i tak dalej. I było widać, że ta gra ma duży potencjał, no ale rzeczywiście przy tej ilości aktualizacji, jakie dostajemy i przy takim, no chyba nie do końca przemyślanym przedłużaniu tego, jak ta gra działa, no to może rzeczywiście coś jest na rzeczy. No niestety konkurencja tutaj akurat e, nieźle sobie radzi pod tym względem i uważam, że w Apexie jest za mało mimo wszystko aktualizacji. No i jeśli ktoś nie ma takiego zaparcia, no to może rzeczywiście mu się na te legendy nie chce jakoś zbytnio zbierać. Zeg, bo nie chce mu się wbijać levele na pierwszą legendę. No i tu właśnie kolejny mamy taki komentarz. Rzeczywiście może to być trochę problematyczne dla osób, które grają casualowo, bo szczerze mówiąc teraz jakbym miał przyjść do Apexa i nie miałbym wszystkich postaci odblokowanych, no to by było bardzo dużo roboty przy tym i no nie będę ukrywał, od momentu, kiedy gram, praktycznie od początku, kiedy ta gra wyszła, no to mam te postki odblokowywane. Nie dziwię się po prostu nowym graczom, że nie chce im się po prostu wbijać leveli, żeby odblokować je wszystkie. No ale no co kto lubi. Łukasz, bo po pierwsze jego net to jakieś sześćdziesiąt kilobitów na sekundę, a sami wiecie, ile ma update w Apexie. No współczuję, stary. Po drugie nie potrafi strzelać, nie ma tego movementu i tak dalej. No właśnie niestety i to jest chyba też taka bolączka Apexa, że jest trudną grą w porównaniu do takiego właśnie Fortnite'a, który jest o wiele bardziej popularny. I nie będę ukrywał, wolę ten movement Apexowy i w ogóle styl poruszania się i tak dalej, ale nie każdemu on będzie pasował i myślę, że większość też jest takiego samego zdania, no bo powiedzmy, że bardziej takich amatorskich i profesjonalnych graczy no zawsze będzie mniej, a taki Fortnite no tych casuali chyba będzie przyciągał zawsze więcej, przez to tutaj niestety ten movement może być takim minusem dla większości osób. Czereśnia, jeden nie lubi Battle Royale, drugi nie może mnie dodać do znajomych, a samemu mu się nie chce grać, a trzeci napierdziela Forta, bo uważają, że to martwa gra, ale ciekawe tutaj mamy. No i tak, nie jest pajacu, no to może sprawdź, czy nie grasz na serwerze z jakiejś Antarktydy. No w Polsce, dobra, zrobię chyba oddzielny film na temat tego, czy Apex w Polsce umarł, już taki kiedyś zrobiłem, ale serio, no Ta gra na Polskę niestety ma kompletnego deda. Neuron. Apex Legends jest za trudny, trzeba ogarniać jakieś umiejętności legend, gdy byle w C S-ie wystarczy po prostu strzelać. Czy ja wiem? Myślę, że C S jest po prostu fajnym takim entry levelem, może inaczej. C S-a łatwo można zacząć grać, ale po prostu ciężko go wys- wymasterować. A tutaj, porównując właśnie Apexa do reszty tego typu gier, no to mamy ten wysoki nieco próg wejścia. Ale to z drugiej strony, jak mamy takie League of Legends i ludzie w to grają, a uważam, że tam trochę też trzeba na początku ogarniać, wszystkie itemki spamiętać, co robi postka, no to akurat daję pod taki znak zapytania. Może nie te czasy już, nie wiem. King, Keg, Kegen, Kigin. Cytując, w Apexie jest dużo cheaterów i strzelają przez ściany. Szczerze mówiąc, od zerowego sezonu chyba ani razu nie trafiłem na cheatera. No może raz. Szczerze, w Apexie jest chyba jeden z lepszych anti, anti, Tfu, anty-cheatów w ogóle w grach. Może lepszy jeszcze jest Valorant pod tym względem, ale ja nie natrafiam jakoś zbytnio na cheaterów. Może są, ale uważam, że większość to po prostu są spoczuszki i przez to mogą casuale myśleć, że tutaj no jest więcej cheaterów. Tak, tak przynajmniej mi się wydaje. Mało naprawdę natrafiam na, na ludzi na hakach. Może raz miałem naprawdę taką ostrą sytuację w ciągu jednego roku. Albo po prostu dobrze się kryją cheaterzy. Nie wiem. Lkamol. Bo walą w, w grę o imieniu Fortnite, w której nic nie dodają, youtuberzy trzymają Fortnite przy życiu lub grają w inne gry. No tutaj Fix dobrze napisał, mimo że ja nie gram w Fortnite'a, to wiem, że w Fortnite jest mimo wszystko więcej aktualizacji niż w takim Apexie, więc uważam, że ten komentarz trochę jest nie na miejscu mimo wszystko. Więc tutaj właśnie bardziej podpiąłbym, o, serduszko damy Fixowi, niech, niech się cieszy, bo mu z konta zabrano skiny i postacie, przez co stracił motywację do grania. Nie wiem, co trzeba zrobić, żeby doszło do takiej sytuacji. W sensie nie oceniam, bo wyobrażam sobie, że coś takiego może się wydarzyć, ale ludzie, zabezpieczajcie swoje konta albo coś, nie wiem. Albo piszcie do supportu, bo no w takiej sytuacji szczerze to bym nie odpuścił, zwłaszcza jeśli poświęciłem na jakąś grę dużo czasu. Zuzia, jeden, nie lubi grać w grę, a dwa, nie ma jak ściągnąć, bo nie ma tyle pamięci. <clears throat> Tutaj wcześniej pokazało się wiele właśnie takich komentarzy, że ludzie pamięci nie mają. Co wy macie za komputera albo konsolę? Weźcie sobie pamięć, kupcie lol. Mikołaj, bo nie mam znajomych. Zupa z Franka, bo cytuję, trudniejsze niż Fortnite i nie da się budować. No powiedz im, że jest ta Rampart już od roku, no w szóstym sezonie została dodana, jeszcze o tym nie wiedzą. To jest słaba wymówka, niech wezmą Rampart. No niestety nie, nie ma takiej postaci, która by wybudowała Pałac Kultury w pięć sekund, no ale, bo nie mam przyjaciół iks de. Pastel, ponieważ nie mają sprzętu, patrząc na Google Trends, Polacy dalej siedzą w LoLu i C S-ie i nic nie idzie zmienić przez najbliższe cztery lata. Szczerze, tutaj Pastel ma rację, mało Polaków na pewno inwestuje w sprzęt, jest, jednak jesteśmy biednym krajem, nie jesteśmy Niemcami. No i większość Polaków na pewno będzie grała w C S-a czy LoLa, którego można odpalić na ziemniaku i to może też być przeważający argument. Plus no, konsole mimo wszystko już lepiej wyglądają w Polsce niż na przykład takie dziesięć lat temu, kiedy konsole miały niektóre tylko osoby. Teraz powiedzmy PlayStation góruje, gdzieś tam też ludzie na Xboxach grają, ale mimo wszystko to dobitnie pokazuje, że rzeczywiście może być tutaj krucho ze sprzętem i naprawdę Apex nie jest dobrze zoptymalizowaną grą. Na takim samym powiedzmy, sprzęcie jak mój, gdzie w Fortnite mam jakieś sto, sto pięćdziesiąt, dwieście klatek, w Apexie mam dropy często ze stu czterdziestu do sześćdziesięciu, zwłaszcza na gorących spotach i na przykład nie mogę się przebić przez powiedzmy jakieś osiemdziesiąt w większości sytuacji, co jest naprawdę uciążliwe, jeśli nie mamy lepszej karty graficznej al-, albo procka, a co dopiero o ludziach, którzy mają po prostu słabsze komputery czy laptopy. Grzesio, Platinum, a mój jest uzależniony. No to nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze, nie oceniam. Jeden nie gra, bo na mapie ma z trzydzieści F P S, a w walce po dwadzieścia dziesięć. Siemson, jeden nie umie strzelać i nie może pobrać na Xboxa, bo stary mu jakąś blokadę <laughs> założył czy coś. Zbyt wysoki próg wejścia. No to już w sumie omawialiśmy i rzeczywiście taka Dox ma tutaj też rację, tak w wielkim skrócie, bo są zakochani w C S G O. Szczerze to niedobrze chyba, jak są w grze zakochani. Mojemu koledze z Apex znudził się po tygodniu i tutaj też mamy chyba taki kolejny gwóźdź do trumny, ponieważ rzeczywiście casuale mogą nie odczuwać takiej frajdy mimo wszystko, bo ja mam takie wrażenie, że zawsze po każdym update'cie jest super wow, wybuchy super, niby dużo jest kontentu dodawanego, ale tak naprawdę to nie. I nam się gra może znudzić serio po tym tygodniu czy dwóch i sam to po sobie odczuwam, że niby tutaj są duże te update'y, ale jednak tego kontentu jakoś za dużo nie ma. Plus jeszcze jak event polega na tym, że są tylko skiny do gry dodane i to jest tyle, albo czasem jest jakiś dodany takeover, to naprawdę nie ma co finalnie robić. To nie dziwię się po prostu casualom, które już nie mają pojęcia na tę grę, plus dodatkowo jeszcze nie mamy zbyt wielu trybów, co może być też takim dużym minusem dla osób, które nie grywają często po prostu w dany tytuł. No i bywa po prostu monotonny. Martation, słabe kompy plus brak czasu. No i mamy znowu to samo, że no jednak tutaj wymagania są dosyć wysokie jak na nasz rynek. Skąd wiedziałeś, Marchewa? No powiedzieli mi. <laughs> Bo mówią, że ta gra to podróbka Fortnite. O kurwa. Uważają, że Brawl Stars lepsze, gra mobilna od gry na konsolę i P C. <clears throat> Nie wiem, zmień kolegów czy coś? Kto? Damian? Masz ci serduszka przypnę. W kolegach mówię. Bo Apex jest niezbalansowany i się dika i w sumie to mają rację. Był niezbalansowany, ale dawno temu. Jak tutaj to dużo takich komentarzy krytycznych zapróbowałem, to ten tutaj to tak trochę nie na miejscu jest mimo, bo szczerze po ostatnich wszystkich aktualizacjach, tak od trzech sezonów jest wszystko w miarę spoko. No wiadomo, że zawsze, zawsze jest jakaś nowa postka O P przez pierwszy tydzień, dwa, trzy, ale potem to jest w miarę ogarniane i łatane, więc szczerze mówiąc, no Imo jest teraz dobrze, do, dobrze zbalansowany. Dobrze robią, dobrze robią.
Dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
Bo jest nudny i jest wiele ciekawszych gier niż Apex, poza tym Apex nie jest tak często rozwijaną grą, jak inna jej rozgrywka moim zdaniem od trzeciego sezonu, mimo wielu aktualizacji jest monotonna. Chłopie, weź pisz przecinki, bo ja potem jak czytam takie komentarze, to muszę na jednym wdechu lecieć. Uważam dokładnie tak samo, tylko że jak dla mnie od szóstego sezonu gra stała się nudna i monotonna oraz zbyt wolno Zbyt mało nowości rozwijana. Dziwnie napisane, ale czaję, o co wam chodzi. Generalnie, no uważam, że serio tutaj jest parę rzeczy, które mogłyby się dawno zmienić, żeby naprawdę ta gra była przy życiu. Dobra, teraz napisz w komentarzu, za co nienawidzisz Apexa i też zrobimy z takich komentarzy odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie i wbijajcie Instagram, wiadomo co robić, sub z dzwonem, no i siemanko.